Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym Was zaprosić na test testera. No tak, no, test testera. Mam na myśli TOPDON, model BT100, ale jak widzicie, tych testerów jest tutaj u mnie więcej. Porównamy wskazania z popularnym Autoolem BT360, porównamy wskazania z KW600, 600, tak? KW600. Mamy tutaj również miernik rezystancji wewnętrznej, mamy akumulatory zwykłe, EFB, AGM, także myślę, że całkiem ciekawie wypadnie test. Sprawdzimy, jak to jest z tymi wskazaniami, który będzie najbliższy prawdy, a gdzie ta prawda będzie leżeć, no to myślę, że za chwilę wszystkiego się dowiecie. Moi drodzy, firma TOPDON może nie jest jakoś specjalnie znana jeszcze na rynku europejskim, ale takie odnoszę wrażenie, że charakteryzuje się bardzo dobrym wykonaniem. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to naprawdę nie można się tutaj niczego przyczepić. Zresztą nie wiem, czy widzieliście, chyba inspektor na swoim kanale prezentował ładowarkę TOPDON i również zachwalał tam jakość wykonania, która no, jest naprawdę na wysokim poziomie. Tester dostajemy w takim oto blisterze, dostajemy do tego instrukcję obsługi i najważniejsze parametry. Co my tutaj mamy? Mamy trzy diody informujące nam, czy jest dobrze, źle, czy ładować. Co my tutaj mamy? Mamy pomiar rezystancji wewnętrznej, pomiar prądu rozruchowego, test ładowania, test rozruchu i standardowo jakie obsługuje tutaj prądy, czy pojemności prądy, jakie standardy od 100 do 2000 amperów, a więc taki zakres badanych akumulatorów. I może na początek rzućmy sobie okiem do instrukcji obsługi. Instrukcja obsługi w języku angielskim, niestety nie ma tu polskiego, ale ja myślę, że obsługa jest tak intuicyjna, podobnie jak to ma miejsce w pozostałych testerach, że każdy sobie z tym poradzi. I zobaczcie, możemy testować akumulatory klasyczne, AGM, spiralne AGM, żelówki oraz akumulatory EFB.
Tutaj mamy posługiwanie się, menu to Wam za chwilę pokażę po podłączeniu do akumulatora. Tutaj mamy zakresy napięć, przy których tutaj nam się pojawiają te diody. No, instrukcja bardzo czytelna. Co, podłączmy sobie może pod jakiś akumulator. Jeszcze skorzystam, jeszcze nie zawiozłem. Akumulator od Sławka, który brał udział w testach. No naprawdę te krokodyle są bardzo porządne. Widać, że rozwierają się dość szeroko, także nie ma najmniejszego problemu. Trzymają mocno. Kabelki oczywiście podwójne. I co my tu mamy? Zobaczcie. Napięcie 13,5 V. Już sobie sprawdzimy 13,5 V. Jakie napięcie ma ten akumulator? Czy faktycznie tyle jest? Co nam tu pokaże tester? Miernik, tester. Za dużo tych testerów. 13,06, także wskazania napięcia jak najbardziej ok. Menu bardzo proste. Co my tu mamy? Test akumulatora. Przeprowadźmy sobie jakiś test. Wybór typu akumulatora. Niech będzie regular. Norma, którą no, jest oszacowany ten akumulator. CCA, czyli prąd no, zimnego rozruchu, jak to w wolnym tłumaczeniu się nazywa, czy prąd rozruchu. Norma EN, ta, która nas najbardziej interesuje, DIN, JIS jakiś, AS i tak dalej, i tak dalej. Dobra, skoncentrujmy się na naszej europejskiej normie. Ile ten akumulator ma? 420. 420 amperów. Zaraz zobaczymy według normy EN. OK. I testujemy. I zobaczcie, i tu zapewne będzie zaskoczenie, ponieważ tester nie przelicza oszacowanej wartości prądu według normy, którą wybraliśmy. Niestety trzeba skorzystać z jakichś konwerterów, tabelek. Ja Wam w tej chwili rzucę na ekran taki konwerter tych wartości zgodnie z różnymi normami. Myślę, że taka tabela się tutaj przyda. Nie wiem, czy w instrukcji czasem nie ma. Teraz sobie zobaczmy, czy gdzieś w instrukcji no wypadało. Fajnie by było, gdyby w instrukcji mieliśmy taki konwerter. No niestety nie. Dobra. Co my oprócz tego mamy jeszcze? Test rozruchu. To sobie sprawdzimy w samochodzie. Test ładowania. Można sobie przejrzeć poprzednie wskazania.
Jest pamięć jednego ostatniego chyba. I wybór języka. Do wyboru mamy język angielski, francuski, niemiecki, hiszpański, włoski i rosyjski. I to by było na tyle z całego tego testera. Naprawdę bardzo prosty, zbliżony do BT360, przynajmniej tak to menu mi się tutaj kojarzy, że jest bardzo zbliżone. No i co? I myślę, że czas na test wskazań tego testera. Wyciągnę tu kilka akumulatorów różnego rodzaju i myślę, że porównamy te wskazania z różnymi testerami, przede wszystkim z KW600, z BT360 i tym miernikiem rezystancji. Zobaczymy, jak ten tester wypadnie wśród tych dwóch rywali. Czas na porównanie tych wskazań. Na pierwszy ogień pójdzie BT100 oczywiście i badania na akumulatorze klasycznym z płynnym elektrolitem. Zobaczmy sobie, jakie napięcie ten akumulator posiada. Na krzyż 12,72. Sprawdźmy sobie rezystancję wewnętrzną według tego testera chińskiego. Ok, testujemy, plus minus 12,72, czyli napięcie nam się tutaj potwierdza. Rezystancja wewnętrzna 7, no ile? 7,19 milioma. No i zobaczmy, co pokaże takiego TOPDON BT100. Lecimy. Ja nie będę pamiętał tych wszystkich wskazań. Napięcie 12,73, a więc to napięcie tu by się potwierdzało. I robimy test akumulatora. Regular EN. Ile on ma? 450, tak? Według EN 450. 7,39 milioma, a więc blisko. Zły, zły akumulator. Trzeba byłoby go podładować. Dawno nie ładowany. Oszacowany prąd 370 amperów. Ten prąd rozruchu, czy zimnego rozruchu, to co wspomniałem. Trzeba byłoby to przeliczyć teraz na normę EN, ale to jakby nie tędy droga. Życie, sprawność 67, naładowanie 98. Dobra, lecimy. Co nam takiego pokaże BT100, a BT360? BT360 12,74. No, tu będzie problem. 12,74, o, 70. Niech dobrze złapie. 12,70. I zobaczymy sobie teraz 8 miliohmów, no nie, nie, trochę za dużo. Też mówi nam, że jest replace do wymiany. No to ciekawostka jeszcze. Szwagier mi go zepsuł, ostatnio szwagier go miał. Dobra, i ostatni KW600. Zobaczmy, co takiego nam KW600 tu pokaże. Poza regular EN 450. A, no KW optymistycznie, że jest dobry. No napięcie widać niższe niż wskazały BT100, miernik i pozostałe. I good, mówi, good recharge. No być może ze względu właśnie na to zawyżone napięcie. A ciekawe, bo akurat w KW600 też mamy według CCA. No właśnie, według CCA, no cokolwiek, nieważne. Ile nam oszacuje? 410. Ale rezystancja 7,33, tu rezystancja byłaby bliska rzeczywistości. Dobra, kolejny akumulator, będzie to akumulator EFB. I sprawdźmy sobie już, może multimetr zostawmy na bok, ale dobrze wiemy, że ten miernik pokazuje nam tu bardzo zbliżone wartości. I lecimy. Co my tu mamy? I tu mamy, szanowni Państwo, 12,94, a rezystancja 3,93 właściwie, 3,93 i 12,9 V. Dobra, zobaczymy, co na to testery. Pierwszy TOPDON. 3,53 milioma, oszacowany prąd 780 amperów. No wygląda to nieźle. Napięcie 12,95, czyli no tu też się te wskazania, co nam pokaże BT360. No i tu będzie znowu ciężko. 12,96 V. 4,46, a więc znowu zawyżona wartość rezystancji wewnętrznej. I tak to wygląda według BT360. Napięcie tu jest ok. I ostatni jest KW600.
757 oszacowany, jak widać zaniżona ponownie jest tutaj, zaniżone jest napięcie, a rezystancja wewnętrzna no bliska, bliska. Dobra, i ostatnim akumulatorem jest akumulator AGM i zobaczmy sobie, co tutaj na tym akumulatorze AGM uda nam się pomierzyć. Sprawdźmy sobie wskazania tego miernika. Plus minus 3,64. 3,64, mam nadzieję, że to widać. Napięcie 12,88. 12,88 i 3,64. TOPDON na pierwszy rzut. No i co nam takiego? 12,91. Rezystancja 3,21, oszacowany prąd 705, napięcie 12,91. Good battery. No to lecimy. BT360. 12,88. Spróbuję Wam to. O, 12,88. 4,06 milioma i oszacowany prąd 705 amperów. I na sam koniec KW600. KW600. O, KW600 nam kolorki zmienił. To się już zdarzało. Good Battery i znowu bardzo optymistyczny KW600, sprawność 89%, rezystancja 3,37, napięcie 12,81. I tak to, moi drodzy, wygląda. I co? Ja sobie muszę najpierw ten materiał przeglądnąć i zobaczyć, porównać te wskazania. A póki co ja myślę, że w tej chwili przejdziemy do testu rozruchu, do testu ładowania. Ja muszę tu syna poprosić o pomoc. No i sprawdzimy, jak te wskazania będą wyglądać podczas takiego testu. No i dobra, czas na test rozruchu tego. Przejdźmy do rozruchu. Na mierniku ustawimy sobie, żeby złapał wartość minimalną. No i dobra, odpalaj, Kuba.
No i co nam tu wytestuje? 9,50. No, ten miernik być może nie zdążył tutaj wyłapać. Dobra, sprawdzimy sobie teraz ładowanie. Tu będą na multimetrze bieżące wskazania. Kuba, teraz tak obroty do 2,5 tysiąca. 2,5 tysiąca. Ok. No, tutaj mamy tętnienia. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Normal. Dzięki, możesz zgasić. I tak to wygląda. Podsumowując, moi drodzy, uważam, że całkiem fajny tester. Przede wszystkim porządnie wykonany, to nie ulega wątpliwości, ale co ze wskazaniami, no bo wygląd to nie wszystko. Zobaczcie sobie taką tabelę. Ja przygotowałem zestawienie tego, co udało nam się tam pomierzyć. Jeżeli przyjąć, że ten chiński miernik rezystancji przyjmiemy jako wzorcowy, oczywiście on też może wskazywać tam różne wartości, ale załóżmy na cele tego testu, że te wartości z tego miernika rezystancji są wzorcowe, to w kwestii rezystancji najbliżej był jednak KW600, najbliżej tych wskazań, potem BT100 i na samym końcu niestety BT360 dość mocno zawyża wskazania rezystancji wewnętrznej. Co do wskazań napięcia, tu było idealnie, podobnie jak BT360. W kwestii napięć BT360 również poprawne wartości, zresztą ja go kalibrowałem, a więc trudno, żeby było inaczej. Niestety KW600 od samego początku, pomimo kolejnych aktualizacji, zaniża wartość napięcia. W związku z powyższym podejrzewam, że dlatego zawyża sprawność akumulatora. Zresztą Ta opinia nie jest tylko moja, indywidualna, że BT360 jest raczej takim pesymistą, jeżeli chodzi o wskazania sprawności, KW600 raczej optymistą, a wychodzi na to, że ten akurat BT100 plasuje się gdzieś pomiędzy. Spójrzcie sobie jeszcze raz na tą tabelkę. Na samym końcu macie sprawność w przypadku tego małego akumulatora zwykłego. No BT360 skazał go na koniec żywota, skazał go na wymianę, a BT100 kazał jeszcze, no wprawdzie mówi, że też jest źle, ale sprawność tego akumulatora to 67% w przypadku BT360 51%, a KW600 powiedział, że jest całkiem nieźle, słuchajcie, jest całkiem nieźle, 84%, nie ma co. W przypadku akumulatora EFB tu jakby sprawność pokrywa się w przypadku BT100 i KW600, tu mamy po 100%, no a BT360 pesymistycznie stwierdził, że jego żywotność to tylko 60%, także słabo, słabo. No i na sam koniec akumulator AGM, tutaj również BT100 gdzieś po środku 86%, BT360 mówi, że jest już słabo 71%, a KW600 twierdzi, że jest całkiem nieźle 89%. A więc sami widzicie, że ten tester BT100 wpisuje się właśnie gdzieś pomiędzy. I teraz, moi drodzy, ważna informacja. Ja w chwili obecnej czekam na informację od producenta, bo ten tester dostałem od producenta. Być może uda się otrzymać jakiś kod rabatowy i ja bym się tym kodem rabatowym najchętniej podzielił z Wami. Jeżeli będzie dostępne miejsce, gdzie go kupić i wraz z kodem rabatowym, to ja Wam podam linka w opisie pod filmem. Kliknijcie sobie, zobaczcie, zresztą w komentarzu też podepnę, jeżeli będzie taka możliwość. No czekam na chwilę obecną na informację od producenta, zobaczymy, co się uda wytargować. Może uda się zrobić fajną cenę dla Was, gdyby ktoś się zdecydował. Ja jestem naprawdę zadowolony, wszystko wygląda tu całkiem nieźle, nie ma się chyba do czego przyczepić. Jak zwykle dzięki Wam wszystkim za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, a tu jest Razwiet. Tu jest Razwiet i ten akumulator, który jest zły. Zobaczymy, czy będzie lepszy po tym ładowaniu. Trzymajcie się. Cześć.